Z siódmego na ósmego czerwca dwa tysiące czternastego roku w Centrum Kultury Polskiej Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie, trzydziestoosobowa grupa dzieci wzięła udział w Czarodziejskiej Nocy w Bibliotece. Młodzi uczestnicy czytali, rysowali oraz słuchali bajek. Warsztaty, zajęcia i zabawy prowadziły poetki Ewa Chotomska i Agnieszka Frączek oraz ilustratorka książek dla dzieci Ola Cieślak. Wielką frajdą dla dzieci była noc spędzona w śpiworach wśród książek w siedzibie centrum.
Myślę, że jest to inicjatywa, która powinna być kontynuowana w kolejnych latach. Projekt, który wspiera nauczanie języka polskiego, pokazuje wielowymiarowość pewnych aspektów, pewnych kwestii, pokazuje to, że język polski może być przygodą, że może być zabawą, że może być radością i myślę, że dzieci jako główny adresat tego projektu są bardzo, bardzo zadowolone, ale autorzy, autorki, które bawiły się i uczyły się razem z nimi, są zadowolone nie mniej.
Na koniec organizatorzy, Wydział Współpracy z Polakami na Ukrainie Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, Miejska Biblioteka Publiczna we Wrocławiu oraz Centrum Kultury Polskiej Dialogu Europejskiego w Stanisławowie wręczyli dzieciom zestawy książek i upominków.
Dziękujemy wszystkim dzieciom za e, udział we wszystkich przedsięwzięciach. E, dziękujemy rodzicom za zaufanie. No i zapraszamy za rok.
Świetnie. Bardzo fajnie.